Cześć, słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku Zamknij oczy, otwórz buzię. Zanim zamknął oczy, otworzył buzię, poproszę o założenie maseczek.
Co masz tutaj?
Nie wiem. Kolejny odcinek Zamknij oczy, otwórz buzię. Jesteśmy już gotowi. Cristina i Emiliano mają maseczki. Widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, na moich łyżkach znajduje się coś, co wygląda dobrze. A jak smakuje? Emiliano, rękę wystaw. Proszę bardzo.
A zmieniłeś parfum, Kuba?
Cristina. Smacznego, trzy, cztery.
Używaliście taki parfum moja babcia?
Trochę jak na wczasach w Bułgarii, co?
Usta mam taki, wiesz, kawałek mydło.
Emiliano, jaka jest twoja odpowiedź?
Hmm. Dobra, ja to powiem. Rzutkiewka, żółtkiewka, żu, jak się mówi, rzut, rzutkiewka?
Rzodkiewka.
Rzodkiewka, jak Cristina?
Rzodkiewka?
No, rzodkiewka z um, woda różana.
Ech, woda różana tak, e, ale myślałam e, em, taki zewnętrzny e, część e, ogórki, to znaczy tej e, bardzo ciemne zielone e, część od ogórek.
Ogórki, powiedz ogórki, to wystarczy.
Nie, nie wystarczy, bo
Czy co to było? Kri w takim razie? Twoja odpowiedź?
no, ogórek, e, skóra, o, prawie skóra ogórki i e, woda różana.
Dobra, słuchajcie, jeden punkt dla Kri. Rzeczywiście była to woda różana z ogórkiem, zielonym, co prawda całym, ale niech będzie. Dobra, słuchajcie, kolejna propozycja przede mną. E, Na co wam to wygląda? Nie jest to tak oczywiste. E, proszę bardzo, Kri.
A czy prowadzę Cristina, tak?
Tak, Kri prowadzi. Czy to będzie smakowało jak gorzki smak porażki, Emiliano?
Nie wiem, to muszę spróbować na początku.
Cristina? Trzy, cztery.
Okej.
Cristina, powiedz coś. Na pewno jest coś, gdzie rośnie na twoim parapecie.
Tak, pietruszka. E, albo oni zabrali tej, wiesz, perfidne, tylko e, e, solidne część tej e, e, mleko kokosowe e, i to jest bardzo mm, e, gęste i potem mieszali e, m, r- razem pietruszka, może być to, bo jest tłuszcz oczywiście na, od tego i tyle, no.
Nie, to jest... Na początku czuję się tej koko, tej płatki kokosowe. E, potem czuję się um, pietruszka, ale coś się połącza te dwie rzeczy, taki kremowy, coś bardziej kremowy, to nie jestem w stanie to...
Wygląda jaka jest twoja odpowiedź, bo od już usłyszałem.
No to pietruszka, płatki kokosowe, jest coś też...
Kremowe, że nie jestem w stanie to powiedzieć. Dobra, dla mnie to jest pietruszka i płatki kokosowe.
Po zero punktów, po zero punktów. Rzeczywiście Kri miałaś rację, była to tłusta część mleka kokosowego.
Widzisz.
Ale nie wiem, jakim cudem jako Włosi nie potrafiliście rozpoznać tego.
Ej, co to jest? Co to było?
Chris ma zawsze na parapecie.
Bazylia.
Bazylia.
Bazylia. Ale wiesz, było takie mieszane z ten e, tłusty część, e, ten koko.
No. Powiedziałem, że rośnie na parapecie Krystyna.
Słuchajcie, mamy takie, po, mamy takie powiedzonko w Polsce. Złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy. Do zobaczenia w kolejnej części.
Co pan ma do powiedzenia a propos ten temat?
Jestem głęboko rozczarowany. Myślałem, że poznacie swoje nacjonalne zioło, bazylię. Przecież to jest pietruszka.
Wiesz co, niestety, e, mogę odpowiadać o tego, e, bo było mieszane z taki tyle tłuszcz po prostu, że hej, kiedy my Włosi jemy całe łyżka ten...
Słuchajcie, jestem gotowy z kolejną propozycją od Marco. Na łyżce wygląda to tak. Ciekawe, czy zgadną, co to jest. Kri, proszę bardzo.
A, dobrze.
Jaka jest sytuacja w tej chwili?
Emiliano, no przegrywasz. Kri wygrywa jednym punktem, co prawda. Emiliano, proszę bardzo. Trzy, cztery.
Nie jestem pewny, ale na pewno taki biały ser do, gdzie normalnie się używa do, kanap, do kanapki.
To jest twoja odpowiedź?
Może, o, ale to w środku jest coś innego. A, może być taki szykany makaron.
Czyli jaka jest twoja odpowiedź?
No tak, makaron szykany z biały ser typ Philadelphia.
Dobra, słuchajcie, znowu po prostu oblaliście test na włoskość.
Mhm.
Naprawdę, zaraz piszemy do ambasady, żeby wam odebrali obywatelstwo i prawo do głosowania.
Dobrze.
Była to ricotta i bucatini.
A, okej.
Posiekane rzeczywiście. Kolejna propozycja przygotowana przez Marco. Cristina, proszę bardzo. Emiliano. Tutaj. Trzy, cztery.
Okej.
Wiecie, co to jest?
Mhm.
To jest pietruszka jedno.
I banana. Pietruszkę banana.
Mm, tak, i to... No.
Dokładnie. Przepraszam bardzo, Kuba.
No tak, tak jest.
Dobra, po jednym punkcie. Oczywiście była to pietruszka i banan. No co, co tu mogę więcej powiedzieć? Dwa, jeden dla Krystyny.
Ale bardzo dobre. Wiesz, jak połączenie lubię.
No, to niezłe.
Jesteście gotowi?
No.
Nie bardzo, ale okej, co możemy zrobić, no.
Jestem gotowy, jak zawsze.
Trzy, cztery. No ale po całej, co to, to nie bawimy się tak, słuchajcie. Po całej, po całej. Musicie wszystko zgarnąć z łyżeczki.
Mm.
Pomysł, co to było?
Sezam.
Mm, mm.
To jest twoja odpowiedź?
Czarnuszka.
Migdały.
Czarnuszka? Czarnuszka?
Migdały.
Kri, tak? To jest twoja odpowiedź? Emiliano?
Coś chrupiącego, ale poczekaj sekundę, gdzie czuję sprawę, szukam jaki fragment.
Filip, wstaw taki mem two hours later. Weź który?
To ja mogę jeszcze więcej.
No.
Ja już nie, nie ma więcej.
Bo uwielbiam.
A to jest w porządku, jest dobre.
Bardzo dobre.
Szkoda, że nie było więcej tej drugiej elementu, że
No tak. <laughs> Oni dali więcej tej woda różana, widzisz, i nie taki dobry ten e, makrela.
może być migdały, może być orzechy włoskie, może być orzechy laks- la- laskowe, ale też może być sezam.
Tak.
Ale sezam musi być za... za... Hmm.
Dobra, Emiliano, czekamy tylko na twoją odpowiedź, tylko ty zostałeś.
A co powiedział Cristina?
Wszystkie dzieci już wyszły z klasy. Jesteś, ostatni, jesteś ostatnią osobą, która nie oddała sprawdzianu.
Co powiedział Cristina? Ale, no, ale to wiesz.
O!
Co powiedział Cristina?
Migdały, Emiliano.
No dalej to moje ulubione czarnuszka.
trzy do jednego dla Cristiny. Rzeczywiście były to migdały. Emiliano, uwierz mi, gdyby to była czarnuszka, to byś ją tam zdecydowanie poczuł. Marco nie próżnuje, przygotował kolejną propozycję. Ciekawe, czy, ciekawe, czy z tym sobie też nie poradzą. Proszę bardzo, Emiliano. Tutaj. Kri.
Mhm.
Trzy, cztery. Widzę, że coś was przerosło, słuchajcie.
No, a teraz, teraz idziemy.
Okej, no, Nutella, Nutella i mm, bucha tarta, ale bardzo solone, może być panko, może być, e, wiesz, e, zrobione.
Emiliano?
No, nie, ale to... No to coś, coś gdzie krupie, to jest coś, albo to jest e, e, taki smażony e, sezam z, z Nutellą, ale po pierwsze smażony potem Nutellą i potem dodawany sól. Coś takiego. Jest coś słodkiego, jest coś krupiące, jest e, coś słone. Tak, dostawiam na moje. Może być jakiś cokolwiek, ale tak mniej więcej.
Ta runda nie zmieniła niczego w dotychczasowych wynikach. Rzeczywiście była tam Nutella, z którą sobie poradziliście, ale tą chrupiącą i słoną rzeczą był wysmażony boczek.
A.
Była taka piosenka, pamiętacie? Blue Cafe to śpiewało? Takim żabim głosem? Chyba tak. Natka kiwa, że tak. Chociaż Natka wczoraj przegrała ze mną w kalambury na piosenki, więc wiecie. Dobra, Kri, proszę dla ciebie tutaj. Tym razem się napijecie. Emiliano. Słuchajcie, tylko że wszystko na raz. Trzy.
Nie wszystko na raz to
Wszystko.
Nie,
jest.
Tak, tak.
nie.
Tak, tak.
No tak, woda, no.
Zobaczymy.
Dobra, trzy, cztery.
Okej, okej. E, no to wiesz, bo ja, ja nie, <laughs> ja,
Jeszcze mnie bije. Mobbing. Dzwońcie, dzwońcie do Pipu.
ja e, nie, nie piję, e, ale szukam coś, że może być połączone e, mm, e, do
Szukaj, szukaj.
Kto szuka, nie błądzi.
espresso.
Cristina, co to było?
Espresso i coś tłustego.
Emiliano?
Migdały może?
Mm.
Emiliano, według ciebie tak? Espresso i migdały?
Nie, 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 nie. To...
No słuchajcie, potrzebuję jakiejś odpowiedzi.
Okej, no wiem.
Same pytania, same pytania, zero odpowiedzi.
Dai, su, dai.
Dobra, ja czekam Cristina, ona wygra tej chwili, to ma, wiesz, tak?
Nie, to wiesz, nie, espresso, ale jest to coś tłuste w środku. Daj, aiutino, małe pomoc.
Nie, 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 nie. To nigdy nie
Nie mogę pomagać.
Daj, małe pomoc.
było i nie zrobiłem. Ale ja, jeżeli powiem coś, powiesz coś takiego, czy zmienisz? Mów, ja powiem, ale ty musisz powiedzieć coś innego. Ri, do ciebie, do ciebie, do ciebie mówię.
E, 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 no to jest, jestem tu.
Patrzę na ciebie, te.
Ile jest teraz? trzy jeden, tak dla Kri.
Halo.
Patrz na mnie.
Ma, ale jak patrz, patrzę codziennie, wystarczy.
Patrz na mnie. Patrz na mnie.
Słuchajcie, na razie Cristina wygrywa, więc się wiele nie zmieni w tej sytuacji.
Dobra. No, ale to dla mnie, okej, dla mnie to...
Emiliano?
To jest e, espresso z taki...
È arrivato pensaci.
Ciszo, cicha, bo...
Jak dzieci?
E, z... Nie, to jakie orzechy, ale to nie to, nie to...
Domowe?
Dobra, em, dla mnie to byłoby fajnie, jeżeli było e, pistacja.
Espresso było, ale nie dam rady e, identyfikować e, ten e, tłusty e, coś.
No, wiemy, że nie dasz rady. Nutella.
Nie, nie była Nutella, e, nie było, nie mleko, bo mleko e, kon, kondensowane jest e, bardzo słodki.
Mleko kondensowane.
Nie zawsze.
E, nie zawsze, no, no to wiesz, e, miałam, miałam, miałam e, mm, na ostatnie odczucie, pierwsze był shot espresso
Nie, nie wiem, powiedz, co to jest.
Podgląda.
i potem tutaj po prostu na, e, na, e, na spód było coś tłustego.
Kuba.
Dai su, forza, dai su, forza.
Prowadzące.
Mleko kondensowane i już.
Bero, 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 bero. <laughs> Bez punktów, słuchajcie. Chciałem powiedzieć bez i zero jednocześnie. Bez punktów, słuchajcie, rzeczywiście było to espresso, ale było to espresso z mlekiem kokosowym.
A widzisz.
Emiliano był trochę bliżej rzeczywiście, bo tam jakąś orzechową nutę można było wyczuć, ale to było mleko kokosowe i espresso. Słuchajcie, na razie to jest koniec tego odcinka. Wygrała Cristina. Cristina, możesz triumfalnie jako pierwsza odsłonić oczy. <clears throat> trzy do jednego.
Może się chwalić na następne kilka lat teraz, Cristina.
Słuchajcie, trzy do jednego, Milion też już możesz odsłonić oczy. trzy do jednego wygrała Cristina. Standardowo propozycje kar lub nagród możecie zostawiać u nas w komentarzach. Nie zapomnijcie o wciśnięciu subskrypcji.
Nagrody, nagrody, nagrody.
O subskrypcji i dzwoneczku. Linki do pozostałych odcinków znajdziecie gdzieś tutaj albo tutaj. E, mam z tym zawsze trochę problem generalnie, co mam gdzie pokazać.
Wiemy.
I nie zapomnijcie też o tym, żeby zobaczyć inne filmy na naszym kanale.
Ciao.
Cześć, do zobaczenia.